Witajcie, pora na mecze z wami. Dwóch z was tutaj gra z Twitcha z nami i jest to A P Ardent i jest to, yy, i jest to Rafix. Rafix wziął na topa Dariusa, a nami jest, myślę, że naprawdę kozakiem. On ma ponad sześćset level, to jest dla mnie abstrakcja, żeby osiągnąć tak wysoki poziom w ogóle w LoLu. Ja mam dla porównania sto trzydziesty poziom, także chłopak ma dużo większą, dużo większy ode mnie, e, dużo większy czas grania. Na midzie idzie Kreju Malzaharem. Jak wam kiedyś mówiłem w którymś z poradników, Kreju dużo dał, grał Malzaharem i on uważa, że on wcale go nie mainuje, ale to jest postać, którą on naprawdę bardzo dużo zrobił. Zresztą tu widać, on ma sto siedemnaście tysięcy mastery, ja mam dwieście trzydzieści na moim mainie, którym gram kilka lat. Także myślę, że sobie poradzi. Na dżungli mamy Ecia. Eciu gra na Satonę i Eciu bardzo lubi grać na Nunu. I cały czas mówi mi, żebym zrobił wam poradnik do Nunu, także może w przyszłości coś tutaj pyknie. Natomiast co jest po drugiej stronie? Lucian z Tarikiem, z Akali, z Shaco i Setem. Fajny mają zespół, bo mają, zobaczcie, tanka, off tanka, dwa damage i jeszcze asasyna. Także szykuje się bardzo przyjemny mecz. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Także zmieniamy scenę i działamy dalej. Hop, i ja wam wyciszę mój czat na razie. Jak będzie coś trzeba, to wam, to wam go włączę. Dobra, tu już jestem wyciszony i ja jestem na T S-ie. Chłopaki, słyszycie mnie na T S-ie. Tak, to jest to. Na Vayne zaczynam standardowo, czyli w pierwszej kolejności Doran, a dopiero potem rozwijamy co innego. I tak, wiem, że będziecie się złościć, ponieważ ktoś tutaj z takich topowych streamerów angielskich cały czas na Vayne pierwszy co kupuje to albo Ostrze Zniszczonego Króla, albo Guinsoo.
Czekaj, ja Kreja muszę wyciszyć trochę.
A gdzie jest Kreju, powiedz mi, bo ja Kreja w ogóle nie słyszę.
Na tesie.
Na T S-ie jest, okej.
Kreju, powiedz coś.
Ty też, Ecie, chodź na T S-a. Weź powiedz Eciowi, żeby wszedł na T S-a. Zróbmy tak, Eciu T S. Dobra. Pilnujemy. Pilnujemy Reda. Chociaż...
Chyba jednak nie będą chcieli schodzić, ale tak czy inaczej dobrze jest pilnować reda. I powiem wam taką fajną ciekawostkę. Jak pilnujecie reda midem, to najlepiej, żebyście stali w tym miejscu. Nie jesteście wtedy w stanie dosięgnąć. Inaczej, drużyna przeciwna nie jest was w stanie dosięgnąć. Jeśli tutaj stoicie, w tych krzakach, to wtedy bardzo łatwo was czymkolwiek ściągnąć. Dobra, rozdajemy pierwszy skill Q, żeby było łatwiej haraszować przeciwników. Tylko Luciana trzeba tylko szybko skoczyć, autoatak i się cofnąć. Chociaż ostatnio... Dobra, chociaż ostatnio powiem wam, że uczę się jeszcze jednej rzeczy, mianowicie autoatak, szybkie Q i E, żeby założyć naszą dotkę. Dlaczego ja w ścianę poszedłem? Trzeba ominąć i wchodzimy. Hop. I on już ma pół H P zdjęte. Aby tylko ominąć stuna Tarika. Nami będzie nam dawała trzy autoataki, które zwiększą bardzo mocno nasz podstawowy damage. To są te takie kuleczki, które zaraz zobaczycie na mnie. To bardzo fajnie pomaga. No, nam by się przydał trochę level. Nie będziemy grać agresywnie w początku, bo Vayne jest bardzo, ale to bardzo słabym A D C-kiem na początku gry. O, już mamy W. Będzie nam trochę łatwiej. O, nie ma, że, nie ma, że boli. Wszystkie miniony zgarniamy. Tu i do tyłu, i do tyłu, i do tyłu, i do tyłu. Nie wchodzimy w żadną wymianę z Lucianem, bo nie mamy szans w wymianie z Lucianem. Co najwyżej Q i cofka. Tak, żeby nawet nie zdążył nic. Dobra, Lucian bez heala, a my mamy cały czas pełne H P. O, myślałem, że nie zgarnę tego. Dobra, działamy, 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 działamy. O, A D C K, e, z A D C K, co ja mówię, supporta też warto bić, szczególnie na Vayne. Vayne bardzo mięciutko wchodzi w pancerz przeciwników, a jak wchodzi w pancerz przeciwników, to taki Taric, jak jest na połowie H P, to boi się zainicjować jakąkolwiek walkę. Zobaczcie, jak Lucian teraz traci dużo farmy. A, nie udało się. Chciałem włożyć autoatak, jeszcze jeden. Dobra. Mamy potkę, także mogliśmy zainicjować tą walkę. Mamy też Nami, która nas wyleczy, tylko że Nami już nie ma, Nami już nie ma many. Czyli ona czeka na jakąś kasiorkę. No jak, jak potrzebuje, to niech sobie weźmie te miniony na cofkę. Sobie zrobiła recola, P S czy coś. W sumie nawet nie wiem, jak się Nami buduje. Chyba nią nigdy nie grałem. Nie potrafię grać supportami. Wolę raczej zadawać damage, niż pomagać innym go zadawać.
O. Zbieramy farmę. szesnaście do dwudziestu dwóch. Mamy dwadzieścia pięć procent więcej farmy niż przeciwnik.
Tak?
O, Kreju, co ty się tak krzyczysz?
Co?
Nic. Muszę go wyciszyć tu.
Tak.
Na T S-ie będzie Kreju. Mamy go.
Sorry.
Jest. Widzicie? Hop, hop. Dobra. Nie wchodzimy pod wieżę, to jest stanowczo za wcześnie, a rozdajemy pierwszy skill pod Q. Mamy już tysiąc dwieście golda, ale jak nam tak dobrze idzie i tak duży damage zadajemy na początek, to potrzebujemy trzy dwieście, tysiąc trzysta golda, ale mamy już tysiąc trzysta i jeszcze się nie cofniemy. Spróbujemy w tym momencie zrobić to w ten sposób, żeby na pewno wziąć pinka w to miejsce, bo Shaco zaraz będzie chciał już do nas przychodzić, bo musi zacząć pomagać na bocie, bo bot przegrał z drugiej strony. I chciałbym jeszcze buty kupić, bo Lucian ma to do siebie, że jest bardzo mobilny. Kurczę, tak fajnie miniony, spuszowane. Dobra. O, Lucian już, dobra, cofam, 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 cofam. tysiąc pięćset, dobra, na pinka wystarczy. Chociaż nam, Nami ma dwa pinki.
Macie oświetlone.
Eciu nam pięknie rozświetlił dżunglę. Co? Nie, tu jest kanon, zostajemy. Kurczę, Luc-, nie, Lucian ma tylko dziesięć punktów ataku. Dobra, możemy zostawać. Mamy i tak przewagę nad Lucianem i tak. Że zostajemy jeszcze na linii. Ogólnie chodzi o to, żebyśmy kanona utrzymali. Ok, mamy go. Wieża go nie robi, także istnieje szansa, że uda nam się go ściągnąć. A już jednego nie puszujemy, Eciu.
Nie, pusz nie puszujcie.
Ja chcę tego kan... A! No i tak jak mówiłem, istnieje szansa, nie mam tego kanona. A tak się na niego napaliłem.
Wchodzę.
Idź, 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 idź. I w A D C. Nie, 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 to już... Chociaż... Jakbyśmy ogarnęli. Mam heala, więc na spokojnie.
O kurka. Za dużo ich.
O, jeszcze Akali.
O.
O, Akali tu nie widziałem, dużo ich było. Ale mieliśmy dwa kile. Czyli całego bota zdjęliśmy. A i Kreju przyszedł. No i widzicie? To jest Malzahar Kreja.
Ach.
To jest Malzahar Kreja. Niestety nasza dżungla padła, ale tu się nic nie dzieje. Zobaczcie, kupujemy teraz K W i kupujemy buty. Czyli mamy trzydzieści pięć procent atak speeda i mamy te czterdzieści ataku. Zobaczycie, jaka będzie teraz różnica w walce na linii. I zobaczcie, my mamy dopiero piąty poziom. My nawet jeszcze ulta nie mamy, a już mamy K W i buty.
Myślę, że to jest rewelacyjny początek na sam start gry. Nasza Nami super nam supportuje, wie dokładnie jak grać, wie kiedy rzucić bombkę, wie kogo zaatakować, także trafiliśmy na supporta, który nam tą grę wykeruje. A przynajmniej taką mam nadzieję, także nie musimy kupować pinka na razie, bo Nami ma pinka przygotowanego. Zróbmy tak, wtedy zawsze będziemy widzieli, czy Shaco tu jest i rozwalmy mu bombkę. Shaco przeskoczy z Q, ale wtedy nie będzie miał na linię tego Q. A, zdążyłem. Widzieliście? Cały ward. Chociaż nie, tutaj był przecież nasz red, on i tak by go odkrył. Trochę minionów do tyłu. czterdzieści jeden do czterdziestu jest w farmie. O. Dobra, coś się stało tutaj. Wrócił. Dobra, nasz support ma problemy z połączeniem internetowym, więc już wychodzimy z tego teamfightu. Ale y, pokazałem wam to, co się ostatnio uczę, czyli żeby w przeciwnika najpierw wyładować autoatak, potem Q, a potem odrzucić go z E. Wtedy on ma połowę H P.
O, kurde.
Idziemy, idziemy na nich od tyłu, zamykamy ich. Dobra. Nie mam many, żeby cokolwiek tu zrobić. Ale chyba mamy smoczka. Leży. Pod wieżą, ale leży. Także mamy pięć jeden dwa. Bot jest, myślę, że zmiażdżony. zero trzy zero dwa. Nami ma jeden, czyli tak naprawdę sześć, sześć razy. A mój kreju! <laughs> Widzę, że ty też bez many totalnie. Dobra, mamy i wracamy recall. Nawet możemy tutaj na świetle recallować, oni się będą bali na nas wejść. Mamy kolejne tysiąc trzysta golda. Co teraz? Co teraz? Teraz pójdziemy sobie w, w armatę. I jak kupimy armatę, to dopiero będziemy wtedy kończyć ostrze nieskończoności. I to te trzy przedmioty dadzą nam niesamowite obrażenia, ale nie będziemy mieli lifesteala, także będziemy bardzo papierowi. I teraz kolejnym przedmiotem będzie potrzebne go coś w lifesteala, albo idziemy jeszcze bardziej w damage, żeby już całkowicie na trzy ataki zabijać. I do tego Lord Dominik nam poda. I ja jestem za tym damage'em, ale zobaczymy jeszcze. Zobaczymy, jak się potoczy gra. On trochę minionów straciliśmy, aby tylko kanona utrzymać. Kanon najważniejszy, nawet za koszt naszego życia. Zobaczcie, siedemdziesiąt pięć, czternaście, czyli już jest sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści golda, sto sześćdziesiąt w zaokrągleniu, sto osiemdziesiąt, dwieście, dwieście trzydzieści, czyli to prawie jak kill. Obliczyłem wam, w jakim tempie można zdobyć z minionów killa. O, i tu będzie plate, super, i sześćdziesiąt trzysta, to tak jakbyśmy killa zdobyli. Trzy minuty mamy jeszcze, żeby plate'y rozwalić. Nasz support sobie pięknie radzi, więc nawet nie musimy go bronić.
Mają Heralda.
Zbieramy wszystkie,
Bez many bronić, wiesz?
Dobra, dobra.
zbieramy wszystkie, wszystkie miniony, ile wlezie. I wieżę, i wieżę dla plate'ów. Jak oni nie chcą walczyć, to wieżę dla plate'ów. O, Kali coś chyba tutaj próbowała.
E, nie, nie. E, Shaco był na dżunglę tylko.
Nie mamy wizji. Mhm.
Shaco był na dżunglę tylko, nie?
Złapmy.
Jak widzę.
Aha. Ale Shaco się do nas boi podejść, bo my właściwie robimy tak i mamy wszystko. Smoke się pojawił? Nie, to jest Herald. Róbmy sobie stworka. Zabiorę ci go, Eciu. I chodźmy, chodźmy już od razu na bota.
Dobra, dobra.
Chodź, Eciu, na bota prosto. Tutaj mamy przyspieszenie.
Topowi trzeba pomóc.
Mamy przyspieszenie.
Próbuję mu zejść.
Uff, ale dostałeś bursta. Nie ma nikogo. Dobra, to wiesz co?
Dobra, Na topa.
To może tak, Kreju, ty się zajmij całkowicie topem z Eciem, bo my sobie bardzo dobrze radzimy na bocie. A mój, super. siedemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu pięciu. Eee, Lucian złożył przedmiot, przez który nie będziemy się leczyć, także nie ma w ogóle sensu iść teraz w Lifesteala, bo Lucian i tak ma przedmiot, który nam go... Ten nie ma nieśmiertelki.
Idę.
Damy radę. Pod wieżę. Aj, szkoda. Myślałem, że wjedziesz pod wieżę. Ale super.
Próbowałem, ale zahaczyłem.
Tak, super, super, super. Zobaczcie. Bardzo nas fajnie kolega wysupportował i mamy bota dla nas dalej. Rozwaliliśmy Shaco. Pamiętajcie, że Shaco jest niesamowitym papierem. On ma damage, jeżeli wejdzie wam na plecy, to was zabije oczywiście. Ale jak nie jest na waszych plecach, to nie bójcie się go autoatakować. Wystarczy cztery pięć autoataków, zazwyczaj Shaco nie ma. Nie nabijaj, nie nabijajmy w set, setowi obrażeń, bo jego Q będzie mocniejszy.
Kreju, jak chcesz, to pójdź na szybko.
Nie, nie Q, nie wiem co jego. Pamiętam, który klawisz, ale będzie mocniejszy. Dobra, set jest wyciągnięty.
Dasz mi coś? Nie dasz mi nic. Szkoda. Ale uciekł. Dobrze to zrobił. Puści sobie bombkę. Eciu go uratuje. Pięknie. Eee, mamy już armatę. Może Guinsoo będzie lepiej, jak walczymy cały czas. Nie Guinsoo, może Static będzie lepszy, jak walczymy w ten sposób. Eee, prędkość ataku ma więcej. Krytyk, prędkość ruchu.
Co ty ultował?
Nie, nie, niech, miejmy tego połka z Q. Miejmy tego połka z Q i teraz co by nam się przydało? Teraz by nam się przydało Infinity Edge skończyć, ale jeszcze nie mamy kasy. Dobra, nic się nie dzieje. Wracamy na linię. Eciu nam wybronił całego bota i to pięknie nam wybronił bota. I teraz smok, słuchajcie, smok, panowie.
Ważne.
Wszyscy idą na smoka, najważniejszy w tym momencie. Także robimy wszystko, żeby nie dać im smoka, nawet za cenę naszej wieży. Zostawmy sobie wizję na plecy. Wiemy, że oni próbowali cofnąć smoka, ale my go teraz robimy. Masz e, smajta?
Mam dwa smajty.
Dobra, ale jeden możesz użyć i tylko jak będzie... Ja, ja odpycham. No, super. I idziemy, idziemy na... No leć, leć na niego, Eciu, leć na niego, Eciu. O, nic nie pykło.
On jest za mocny.
Sko- wrzucił go, wrzucił ciebie w nas.
Tak.
<laughs> O, takie, taką przewagę tracimy.
Tak.
<laughs>
Mamy smoka i teraz co będzie?
Mamy smoka, tak, jest dobrze. Kreju idzie, Kreju ich zaraz pojedzie.
O, teraz...
Zobaczcie. trzy zero dwa Kreju.
Teraz mamy najlepszego smoka.
Podniebnego. Oj, ty Kreju, uważaj, bo ty dużo kasy kosztujesz.
Najwyżej zginę.
Nie, lepiej nie. O, Set cię zabił.
Chodź.
No to dałeś tysiaka Setowi.
Nie. Set. Ignite.
Dałeś tysiaka Setowi.
Taka? Nie.
Jak to nie? pięćset pięćdziesiąt byłeś warty, to dziewięćset pięćdziesiąt mu dałeś.
Wow.
Hmm?
To tu w matematykę znam. osiemset pięćdziesiąt.
Grubo, nie? osiemset pięćdziesiąt, przepraszam, osiemset pięćdziesiąt, masz rację.
osiemset pięćdziesiąt.
Idę, Eciu. Leży. Nawet mu nic nie dało jego tarcza. Dobra, ale zobaczcie, próbowali nam wieżę spuszować, a sami ją stracą. Czyli Set jest naszym największym problemem.
Akali wam schodzi.
A Kali się nie boimy. Seta się boimy. Nie możemy po prostu wejść jako pierwsi w teamfight, żeby Set się po prostu najpierw wypstrykał ze wszystkiego, a dopiero potem my. I wtedy może zacznie to działać.
Taka T, A B jest, dobra.
Dobra, ja biorę.
Dobra. I na mida, na mida, na mida. O, ściana. <laughs>
To nie, to jest to Volvo, pamiętaj.
Tak, ściana.
Z- Zawracanie tankowca. Chodź na topa.
Zawracaj. Push, spuszujmy mida w takim razie. O, już jest ich czterech. Topa nie ma. I teraz tak, zróbmy, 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 zróbmy Heralda. Mm, korci, co, Kreju? Korci, żeby go tam schwycić.
No. Tak.
No, set jest.
No to był klon na pewno.
Miałem za dużo zdrowia, te życia. Ja chociaż.
Leży.
Zabijcie tego, bo pójdzie na do szaka.
Dobra, mamy dubla. Dobra, i Shaco leży. Ale zrobił.
Wziął.
Zdjął. No nieważne.
Ale dobra, Herolda nie wezmę.
Heralda nie wezmą.
Nie ma kto wziąć, nie?
Dokładnie. My mamy dwa tysiące golda, złapaliśmy dwa kile. Graliśmy seta i fajnie, że seta się udało w końcu zestrzelić.
A, koniec gierki.
O, słuchajcie, chyba koniec gry. No dobra, ale kochani, to był pierwszy mecz z widzami. Wydaje mi się, że był całkowicie dla nas wygrany. Także na pewno mój support dostaje honorka, ponieważ grał rewelacyjnie. Skrzynka z ikoną Clasha. Co to jest? Bilet na Clashe. To kiedy są w ogóle Clashe?
Nie wiem, też dostałem.
No.
Dobra, mamy A jako, jako statystyki. Zobaczmy w zaawansowanych. Wejdźmy na wykresy. I zobaczcie, Kreju jak zwykle zawsze jest pierwszy. Ja nie jestem w stanie nawet na A D C-ku zrobić większego damage'a niż on ma, mimo takich fajnych statystyk. Ale nas wykres interesuje jeszcze przychodów. I jeśli chodzi o kasę, oczywiście Kreju wygrywa, jesteśmy na drugim miejscu, nie ma innej opcji.
Będę
Ale zobaczcie, że najwięcej zarobił przeciwnik, przeciwny set. Bardzo fajny mecz, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli chcecie z nami czasami zagrać, no to wbijajcie na tego naszego Twitcha. Ten Twitch działa na takiej zasadzie, że jak mam chwilę czasu, to go po prostu włączam. Przy okazji zaznaczcie sobie dzwoneczek na YouTubie, ponieważ mając zaznaczony dzwoneczek, będziecie mogli zobaczyć, jak ja dodaję w społecznościach komentarz, że Twitchuję i w ten sposób jesteście w stanie tutaj do nas dotrzeć. No cóż, mam nadzieję, że się meczek podobał, a teraz trzymajcie się. Cześć!